Wczoraj wieczorem przeglądałam sobie moje stare zdjęcia z roku dwa tysiące jedenastego, dwa tysiące dwunastego i zaraz Wam pokażę, jaki to był dramat, co ja miałam w ogóle na twarzy. Boże, jak ja to zobaczyłam. Sami zobaczcie. Na początek zaczniemy sobie od czegoś takiego łagodnego. Miałam tutaj około piętnastu lat, coś takiego. I patrzcie, no, wyglądałam jak jakiś hippies, ale tutaj to jest jeszcze okej. Jak zobaczycie następne zdjęcie, to... Ugh. Tu z kwiatuszkiem, na torach, bo wtedy była taka moda, że wiecie, siadało się na tory i robiło się takie cool zdjęcia. A tutaj taka sesja zdjęciowa. Jeszcze jedno Wam pokażę. O, o. I jeszcze, jeszcze musiały być te takie okulary, no nie? Wtedy była też moda właśnie na takie okulary. Dobra, teraz zaczynamy. To jest pierwsze właśnie z tych zdjęć, które Wam pokażę, które będą szokować, także sorry. Nie przejmujcie się, ja wtedy tutaj byłam jeszcze dzieckiem, nie ogarniałam. Także to jest jeszcze okej. Patrzcie na następny. Tu jeszcze, wiecie, ta grzywka taka, no nie, emo style. Okej. Czy Wy to widzicie? To jest jeszcze nic. Zobaczcie zaraz jeszcze coś. <laughs> Przypominam, że ja tutaj miałam jakoś czternaście piętnaście lat na tym zdjęciu. Co ja wtedy sobie myślałam, to ja kurde nie wiem. Ja pierdzielę. I ja tak, czajcie, ja tak normalnie chodziłam. I ja uważałam, że to jest okej, że to jest ładne. Dramat. Ostatnie jeszcze Wam zdjęcie pokażę. No, tutaj wiecie, no tak z daleka, no nie, nie widać tego, co ja mam na tej twarzy, ale to jest dramat. I pomyśleć, że ja w wieku czternastu piętnastu lat tak wyglądałam. Serio, jak ja to zobaczyłam, to byłam w ciężkim szoku, że ja, ja wtedy uważałam, że to jest normalne, czajcie to, że to jest modne, że to jest fajne, kuźwa, golić sobie praktycznie całą brew i zostawiać takie, wiecie, plemniki, nie? Jak dobrze, że ta era, era minęła i wszystko wróciło do normy, no nie? Ale serio, ja się zastanawiam tak, kuźwa, jakim cudem wtedy, mając te czternaście piętnaście lat, wyglądałam starzej, a teraz patrzcie, mam trzydzieści lat i wyglądam młodziej.